Okej. Yo, yo, ludziska, z tej strony, z tej strony znowu Killer zero zero jeden dziewięć, a dzisiaj gramy sobie w War Thunder. I wpadłem na dość ciekawy pomysł, jakby sobie tutaj polatać. Wziąłem flotę amerykańską, na której mam trzeci poziom, czyli nie za wysoki. I niestety z pięciu samolotów mam wybrany jeden bombowiec, z którym ten myk po prostu nie przejdzie, więc zaczniemy od prawej, od Hawka. Dobra. Mogę startować z lotniska? No, chcę lotnisko, dobra. Ale chcę lotnisko! Dobra, startujemy z powietrza. Ja sobie dupę poprawię na krześle, chwila. Już poprawiona. Może lecieć. Zrobimy taki myk. Polecimy z kokpitu. Bo dlaczego niby nie? O, światło ładnie odbija tutaj ośmigu. Wow. Ale chłopak poleciał, widzieliście? Te klapy jak fajnie się przemieszczają. Wow, ścina, ścina, ścina. Ty, właśnie mam nabijać wysokość, a nie sobie obniżać. Czemu taki ściny łapie? Dobra. Nieważne, lecimy. Najwyżej później pokombinuję. Co tu w ogóle mamy w tym kokpicie? Żebym tylko się nie zagapił. Jakieś wskaźniki? To jest chyba prędkość w milach, czyli dobija trzysta mil to jest około pięćset na godzinę, czyli... O kurde. Nope. Nie, jakby teraz lecimy. Wygląda na to, że zawróciliśmy bardzo nieźle. Dlaczego zawróciłem? Po to, żeby nie ładować się na pałę. Dokładnie tak, ale zajebiście się lata z kokpitu. Ludzie, spróbujcie tego, jeżeli macie okazję. War Thunder właśnie. Dobra, czy będę jakoś na tyłku teraz? E, nie sądzę, ale... Cholera, trudno ogarnąć to latanie tak z kokpitu. Tam mamy co? Lekki bunkier. Tam mamy co? Średni czołg. Tam mamy Hurricana. Tam mamy jakiś B B jeden, który zupełnie nic mi nie mówi. Jakiemuś prasowi pewnie coś mówił, ale mi na pewno nie. Dobra, spróbujemy zejść na tego, na Hurricana. Od tyłu. Od tyłu weź-, weźmiemy gnoja. What the fuck, nie trafię go chyba. Uff. Silnik sto dziesięć procent i ciśniemy, kurde, nie ma co się opieprzać. A ja już spadałem na, na ziemię w ogóle. trzysta sześćdziesiąt zrobiłem ładne. W powietrzu, dobra. Schodzimy na Hurricana znowu? A spróbujmy. No chyba spadł. No, on spadł już. Niestety, a co to jest B B jeden? Zobaczmy, może nam się uda dopatrzeć.
Zajebiście brzmi ten samolot z kokpitu. Jest teo, piloteo. Powinien być taki arcade hardcore. Ja też nie wiem, że jest coś takiego, bitwy historyczne, ale... Tego spróbuję sobie kiedy indziej, ja tego jeszcze nie próbowałem, ale no można, można. Coś mi dzisiaj naszło na War Thundera. Depnijmy, może się zbliżymy. Zbliżmy się, oh yeah. Śmigło mi sobie przeszkadza. O, jest, jest, kropeczka. Leci dość stabilnie, może go trafię. Czy mnie zago... Chyba się zagalopowałem troszeczkę. Nawet nie wiem, jak, jaki typ samolotu gonię. Celownik, który moim zdaniem nie należy, to trzeba przyznać. Skończyło mi się grube działo i ktoś mi siedzi na dupie. Widzieliście to? To, to tylko z kokpitu. Only in cockpit. A śmigło co przeszkadza, to trzeba przyznać. Za to samolot jest po prostu piękny. To jest chyba Hawk, z tego co wybieraliśmy, tak? Hawk. Trafisz go? Wow! Albo mi skrzydło upierniczył. Dobra. Żeby już nie przesadzać z takimi emocjami przesadnymi, to powiedzmy, że upierniczyłby. No i przeciążenia. Zada wam tu zemdleję na wizji. Chopaku, rozbij się. Wow! Do góry, do góry, do góry, do góry. A. Wypadków dzisiaj unikam po prostu pięknie. I Blenheimy tam lecą, czyli te bombowce brytyjskie. Pół kilometra jesteśmy od niego. Really? No i zrobili polski dubbing do War Thundera. No to jest to, czego się obawiałem. Dobra. Hurricanowi się nie damy zalecieć od, od dupy strony. Dlaczego? Ale to po prostu to jest szczwana bestia. Hurrican. Kurwa, <laughs> chciałem nacisnąć spust. Wow. A daliśmy się zalecieć z kolei innemu cwaniakowi. Wylecimy, wylecimy, wylecimy. Na lajcie. Z epickim jolo swagiem, ale na lajcie. Okej, tego zestrzelono. Kto nas goni? Tak słyszycie, przygazowałem. What the fuck? Teammate, zdejmijcie mi go. No co jest, ty? Do góry. A, po, i po skrzydle. No niestety, zapomniałem, że to nie jest Battlefield. Tutaj nie ma takich rzeczy. A spróbuję zwolnić. A to nie zadziała. Jebnę. Uuu. <clears throat> Proszę Państwa, e, Kwadratowy nawias, gwiazdka, kwadratowy nawias prawy. Zginąłem. Okej, bierzemy sobie coś innego. Co tu mamy? Jeden Hawk poszedł. O, mam jeszcze tego lepszego Hawka. Z wyższych tierów, czyli ja właściwie latałem teraz takim słabszym Hawkiem. A tutaj mamy, no proszę państwa, co mocniejsze działa. To trzeba przyznać, no no. Dobra, jak kokpit się zmienił trochę? Eee, to jest cały czas to samo. Poza tymi fajnymi rurami nawiercanymi. Jak mnie mam, to są lufy. Brzmi tak samo. Okej, włączmy silnik, będziemy ninja. To jest jak ninja w Call of Duty, takie wyłączenie silnika. Nie widać nas na radarze. Uff. A, zniszczyli go, jaka szkoda. To jest ten, e, Katrina chyba. Czyli amerykański bombowiec, na który będziemy oczywiście raszować. Weź tego P trzydzieści sześć od dołu, bo nie mam pojęcia jak zwykle co to jest. A jak ja nie wiem co to jest, to lagu robi mi to krzywdę. Gościu, no nie ramuj na mnie, co za debil. Kolejny samolot, serio. No i co, to może jeszcze przeżył i se lata teraz. A, pff, przeżył i lata sobie dalej. Czyli jak sami widzicie, ja próbowałem od niego nieco uciekać. Chociaż się obrócić, a ten co? Wpierdolił się we mnie, a czemu nie? Weźmiemy sobie Buffalo i polatamy. W końcu coś innego. Nazwany kokpit. I te pedały. Mudika. Ale zwinny jest ten Buffalo. Celownik zgaduję, że mam tutaj. Co mi to nie odpowiada, ale... A, czyli mam patrzeć ogólnie <laughs> muszka i szczerbinka w samolocie. Tak, wiem, podczas drugiej wojny tak było, ale skąd ja mogę to pamiętać? <coughs> A, przepraszam. Zajebisty dźwięk. Po prostu już zajebisty. Wow, ale długi łuk wziąłem na niego. What the fuck? A się wycwanił. A co to jest Blenheim pięć kilometrów nad nami? Nad naszymi głowami. Jak widzicie, próbuję skupić muszkę i szczerbinkę tak w miarę w tym białym okręgu, żeby gościa jednak ustrzelić, tak, a przynajmniej spać. No znowu! <gasps> Co to za gówno mam na... Wiecie co?
Nasz teammate znowu zaszalał inteligencją, więc spróbujemy zawrócić sobie na lotnisko. Co może nam się uda. O kurde. Leć, leć, leć niczym jaszcząb. Leć, leć, proszę cię. Nie chciałem aż tak zwalniać. Co jest z tym silnikiem? Chyba paliwo mi uciekło całe. Może lecimy jeszcze do pasa startowego. Czy jest za górką? Za górką jest. Dobra, usiedliśmy delikatnie chociaż? A nie, przejechaliśmy przez górkę, okej. Nie widzę, co jest pod nami. Dlatego też... Wow, to mogło boleć. Ja cały czas lecę na gazie. O matko, jak ja w to jebnę, to będzie wesoło. Może dla was, ale dla mnie nie. O! No to pilota musiało co zaboleć, trzeba było hamować wcześniej. Miękkie lądowanie. Będą nas naprawiać? No niestety zabrakło nam kawałka do pasa startowego. Eee, ale jak widzicie, latanie z kokpitu jest całkiem, całkiem wesołe. Mam nadzieję, że nasi współtowarzysze są bardziej ogarnięci i porozwalają punkty naziemne. Bo nie chcę się ładować w Katarinę. W, Kat w Katalinę, przepraszam. Katarinę. Kurde, co ja mam z Katariną? No to jest ten sam kokpit, czyli w sumie ja mam cztery myśliwce, z czego to są tak naprawdę po dwa z takich samych, tylko z innych tierów. Blenheim to jest bombowiec. Tyle co ja wiem o nim. Gdzie jest szybkościomierz? No to jest chyba ten zegar po lewej. Kto jest cheater? No kurde. Nawet tutaj się dobiorą dzieci, które wyzywają od cheaterów. Jak, jak mi przykro. Ale szczerze w tą grę nie gra się dla expa, tylko tak naprawdę dla takich momentów, jakie przeżyliśmy przed chwilą. Czyli a ten leci to bliżej. Może nie będzie w nas celował. A ten dwupatowiec, łe, to jest szansa. Proszę Państwa, pierwszy frag. I prawdopodobnie ostatni. Jak ktoś za nami leci? Nie, nie za nami. Spróbujemy się na niego rzucić? Czy on rzuci na nas? Zobaczymy, jak to zadziała. Wow. Jak widzicie, muszkę i szczerbinkę trzeba skupić na kolesiu i coś tam można ustrzelić czasami.
Podpowiedzi czasami są bezuży-, bezużyteczne, bo jak widzicie, trzeba strzelać tak trochę dalej. A czyli dwa pociski tylko, łe, skupiłem się za bardzo na tym panu. Panu chłopaku. Dobra, to jest jakiś F dwa. Nie wygląda na jakiegoś twardego, tak samo jak ja. O kurde, bez amunicji to już w ogóle nie jestem twardy. Dobra, sześćset na godzinę będziemy mieli? Chyba nie. Ważne, żeby stąd spierdzielić. Nie, spierdzielam na wrogie lotnisko. No to już jest bezsens i głupota z mojej strony.
Zróbmy coś i to szybko, inaczej przegramy.
Przekonałeś mnie tym akcentem, gościu, naprawdę. Według mnie to idź do kibla i rozpoczynaj seranie. Ja mam zamiar tylko uciec przed tym typem. O cholera, nie ucieknę przed nim. O, widź, kurde, wznosi się. No i po ogonie. Już mnie zniszczył, nie? Ja już jestem rozdupcony tutaj, chyba że wy-, wykorzystam mojego skilla i... Nie, proszę państwa, to już jest przegrane jak dla mnie. Jedyne, co może mnie ocalić, to... E, e, gówno, <laughs> nic mnie nie ocali. Jep. Utopiłem się. W sumie ciekawe, jak wygląda z pierwszej osoby katapultowanie się, tego nie patrzyłem. Spróbuję jeszcze tą Katarinę. Katalinę, przepraszam. Jak, jak tu mam widoki? Z takiego mogę lecieć. Hehe. Jak widzicie, samolot jest nie za ładny, ale brzydki też nie jest przesadnie. Więc chyba latać nim można. Z ryja brzydki, ale jeździć można. Ja spróbujmy nie wylądować. I tak już przegraliśmy, może nam się uda. Pobawmy się chwilę grą i spróbujemy wylądować.
Klęskę. Wracać do bazy.
Dopa. Nie udało się. Okej, co sobie polataliśmy z widoku z kokpitu. Jak prawdziwi piloci w prawdziwych myśliwcach. Zobaczymy, jak tam stoimy z hajsem. Co tu mamy? Zrobiliśmy tysiąc pięćset siedemdziesiąt lewów srebrnych. Dobra, wynik taki se. Zniszczyliśmy jeden samolot. O dziwo. Tak więc dobra, mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, cześć.